Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Car Dealer Simulator i dzisiaj, dzisiaj będziemy kupować największe, <laughs> najbardziej zgruzowane, niesprawne samochody. Ile? czterdzieści siedem tysięcy, trzy tysiące mil ma przejechane, a się zepsuł. Tylko jest taki problem, że, że, że nie mamy praktycznie pieniędzy, więc musimy sprzedać auto! Mamy klienta akurat! Proponuję trzydzieści siedem tysięcy. My proponujemy mu, żeby spadał do domu. O, klientka! Dzień dobry, proszę pani, proponuję czterdzieści trzy tysiące, to już lepsza cena. Proponujemy pięćdziesiąt sześć tysięcy, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt cztery. Sprzedajemy za pięćdziesiąt tysięcy aż. I teraz wsiadamy na stronę, bierzemy niesprawne auta i bierzemy te nowe praktycznie auto i naprawimy je do stu procent, żeby sprzedać je za jakieś sto tysięcy dolarów. Jako nowy z salonu oczywiście. O, jesteśmy! O, o Jezu, co, co? <clears throat> Znaczy, dzień dobry, proszę pani. Czy, czy, czekajcie, czy tam w ogłoszeniu było napisane, że stan powinien być doskonały, stan wizualny? Jeszcze, proszę pani, tu jakby ktoś w panią walnął w bok. O nie, nie, nie. Musimy w takim razie zejść z ceny. czterdzieści tysięcy dolarów proponuję. Jak zeszła szybko. czterdzieści pięćset, czterdzieści sto. Bierzemy za czterdzieści jeden tysięcy. To będzie najgorsza decyzja, coś czuję. Odbieramy samochód i obchodzimy się z nim mega delikatnie oczywiście. A, <laughs> przepraszam. W lewo, w lewo, w lewo. Jesteśmy na miejscu. Mechanika nie ma, ale jako że mamy mechanika ogólnie, możemy wymienić wszystkie części na sto procent, to mi się mega podoba. Idziemy spać. Czekamy, aż przyjdzie. Zanim przyjdzie, możemy w sumie na... O! Co ty robisz? Won! <laughs> Chciał ukraść auto! Ale pracownicy przychodzą o ósmej, więc możemy wsiąść, podjechać na my... A, no, no tak, auto za czterdzieści tysięcy dolarów nie jeździ. I jako handlarzyk pierwszą rzecz, którą robimy, to zmieniamy oczywiście przebieg. Mamy tylko trzy tysiące przebiegu, więc zmieniamy w setkach o parę set kilometrów. Jak schodzi szybko! Do dwóch tysięcy sześciuset kilometrów. Sprzedajemy autko, które miałem na zbyciu, bo <laughs> nie nagrał mi się ogólnie odcinek. Sprzedajemy je za jakieś pięćdziesiąt tysięcy. I postawmy też je tutaj, żebym nie musiał daleko chodzić. Też tutaj więcej klientów przychodzi. Dzień dobry, Johnny! Zobaczmy, ile sto pięćdziesiąt dolarów musimy mu zapłacić. I wymieniamy części. Nie ma amortyzatora. W aucie za czterdzieści tysięcy. Akumulator możemy zmienić. Ale miałem wszystko zmienić na sto procent, więc musimy pojechać do sklepu, kupić mega dużo części.
Przepraszam. Dzień dobry, dzień dobry! Sam silnik kosztuje tysiąc pięćset dolarów! Kupujemy wszystko po jeden. Amortyzatory dwa przednie, dwa tylnie, cztery zaciski hamulcowe. Na szczęście dwadzieścia dolarów tylko kosztują. Cztery tarcze hamulcowe, cztery chłod... Czemu cztery chłodnice? Jakieś sworznie wahacza, katalizatory, kolektory, tłumiki. Nie mamy już miejsca. A czy mogę włożyć do bagażnika? Mogę włożyć rzeczy do bagażnika. Rura, tłumik, końcówka i akumulator. Wsiadamy i jedziemy. Ile ludzi tu jest? Jesteśmy na miejscu. Gotowe, szefie, możesz zabrać auto, stary. Musisz parę rzeczy wymienić jeszcze. Czyli wszystkie tarcze hamulcowe, wszystkie zaciski, wszystkie amortyzatory, wszystkie sworznie wahacza, tutaj jeszcze kolektor, tutaj rurę wydechową, tutaj katalizator, końcówkę wydechu, sam wydech, akumulator na sto procent, jakieś bezpieczniki też są. A, i zapomniałbym, jeszcze silnik tylko musisz wymienić, chłodnicę i sprzęgło. <laughs> Ruszaj do pracy. <laughs> Dwie minuty dwadzieścia sekund mu to zajmie. O, klient! Dzień dobry, proszę pana, proponuję trzydzieści dziewięć tysięcy. Proponuję, proszę pana, to ja wrócić do domu i nigdy tu nie wracać. <laughs> Dzień dobry, proszę pana. Kupuj, kupuj, kupuj. No nie. I mamy autko gotowe, jakie ono jest brudne, okropne jest. Pojedźmy jeszcze po te bezpieczniki. <laughs> Ło! Co tam ktoś poleciał? Gdzie on poleciał? O, to chyba ta pani. Z drogi! Jakieś bezpieczniki musimy kupić. Wkrętarka elektryczna! Zobaczcie, zestaw naprawczy tablic! Wow! Zestaw odnowy tablic rejestracyjnych wystarcza na jeden samochód. Bierzemy tego pięć, czyli tablicy też można naprawić. Bierzemy wszystkie bezpieczniki po jeden. Powinno nam wystarczyć. A, paliwo się skończyło. Johnny, jeszcze jedno ostatnie zadanie, jakie to jest piękne. Wszędzie jest sto procent. Naprawmy jeszcze bezpieczniki na sto procent. Gotowe! Podjeżdżamy na myjnię. Oj, czekajcie, teraz nabłyszczanie powinienem mieć. Zobaczmy, czy jest nabłyszczanie, jest wosk. I zobaczcie, jest nabłyszczacz nawet. Dobra, pianka najpierw. Z każdej strony. Spłukujemy pianę wodą. Dodajemy wosk. Ciekawe, czy jakoś lakier będzie inaczej wyglądać, oprócz tego, że wydaje się brudny. I finalnie nabłyszczacz. Okej, czy teraz wydaje się brudny? Zapalmy latarkę, jest idealny. Jest serio idealny, teraz jak odbija wszystko. Wyjeżdżamy, rdzy w ogóle nie ma. Robimy zdjęcia naszego pięknego auta, naprawionego do stu procent. Jeżeli nikt <laughs> nie będzie chciał tego kupić za dobrą cenę, to nie wytrzymam. Zobaczcie, stan techniczny sto procent i uwaga, sto tysięcy dolarów. Obstawiam, że będzie tyle kosztować mniej więcej. Zobacz, sześćdziesiąt osiem. Nie, nie, jeszcze ona wydaje te dźwięki. Czy może pani sobie stąd pójść? Ile proponujesz? trzydzieści dwa tysiące! W- wynocha i nie wracaj tu więcej!
To, to jest jakiś dramat. Zarobimy dwadzieścia tysięcy na tym, a wydałem jakieś dwadzieścia tysięcy na ten samochód, obstawiam. Wystawiamy za osiemdziesiąt pięć tysięcy, nawet więcej mogę. osiemdziesiąt siedem, czekajcie, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt tysięcy. Dobra, wystawiamy za dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów auto. Zamieniamy na ten, żeby był tutaj. O, dzień dobry, proszę pana, mamy pierwszego klienta. Mam dla pana cudowne auto, zapraszam. Aha, P- poszedł sobie. Znajdźmy jeszcze jakieś niesprawne auta, bo jeżeli możemy na nich zarabiać ponad dwa razy więcej, zobaczcie, ile jest niesprawnych, dwadzieścia jeden aż. O, mamy klienta <laughs> przy tamtym samochodzie. Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, interesująca oferta. Podana cena to pięćdziesiąt tysięcy, co powiesz na trzydzieści? Nie powiem, co ja na to, bo, bo mi odetną monetyzację. Stan wizualny poddany obróbce może być, albo słaby, niech będzie słaby. Stan auta niesprawny, słaby jeszcze wizualnie. To jest idealne auto dla nas. O, to jest dość tanie. Bierzemy za dziewięć tysięcy osiemset. O, mamy klienta. Dzień dobry, dzień do... Co? Bierzesz go za dziewięćdziesiąt tysięcy... <laughs> dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów! Zarobiliśmy już milion dolarów razem! Mamy sto tysięcy dolarów na koncie, nie może być lepiej! Idziemy kupić jakieś auta. O, zobaczmy, jakie jest najdroższe w ogóle. Jakie jest najdroższe? pięćdziesiąt tysięcy równo? Szukamy. Rzeczywiście pięćdziesiąt tysięcy kosztuje. Jeszcze jakie brzydkie zdjęcie. A, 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 to, a to moje. <laughs> To jest moje auto. Jedziemy po te niesprawne auto. O, mamy klientkę. Dzień dobry, proszę pani. <laughs> Proponuję trzydzieści jeden. Proponuję iść do domu. O, o, przepraszam. O, <clears throat> dzień dobry. Pamiętaj, że cena auta to dziewięć tysięcy osiemset. Rdzy tutaj nie widzę. Chyba jest rdza jednak. Zaproponujmy sześć osiemset. sześć osiemset. Zeszła troszkę. siedem osiemset. siedem dziewięćset. I mamy osiem trzysta. Ej, czekaj! Czemu nie działa? Oczywiście zmieniamy przebieg w aucie. Możliwe, że nawet uda się o dziesięć tysięcy zejść. Prawie się udało. czterdzieści siedem tysięcy siedem... O. Pracownik nam zniknął właśnie. No dopiero osiemnasta jest, oni powinni tu pracować do północy. Dobra, wiecie co, sami wymieńmy. Sami wymieńmy jakąś część, zobaczmy, co tu trzeba w ogóle wymienić. Zeskanujmy samochód, chłodnicę trzeba wymienić. O, zobaczcie, odnów tablicę. Odnowiłem tablicę, da się odnowić tablicę. Tu też możemy, tu jest odnowiona. Dobra, ale wsiadamy do auta. Zobaczmy, gdzie jest chłodnica. Tu jest chłodnica. Musimy ją całą odkręcić jakoś. Odkręcamy śrubki, wszystkie, wszystkie. Wykręcamy chłodnicę, wkładamy nową, sześćdziesiąt dwa procent wystarczy i tak nikt nie sprawdzi tej chłodnicy. Okej. I zobaczcie, auto powinno już jeździć, jeździ! Sam naprawiłem auto pierwszy raz w życiu. Umyjmy je, przepłuczmy, dodajmy wosku. O, ten wosk, serio, zobaczcie, ile plam zostawia. Tu jest mega dużo wosku w tym płynie. <laughs> I spłukujemy wosk. Mamy autko piękne i gotowe. Zobaczcie, już pani jakaś chce kupić. <laughs> Jedno z nich. Dzień dobry, trzydzieści tysięcy. Nie, proszę pani. Autko jest w idealnym stanie. O, nie, czy, czekajcie, czy, czekajcie, tu jest rdza wszędzie. <laughs> Nie no, nie widziałem tego wcześniej. trzysta czterdzieści dolarów. Bierz się za rdzę. Dzień dobry, trzydzieści dwa tysiące. Sprzedajemy za czterdzieści jeden tysięcy, wystarczy nam tyle. Ej, czekajcie, możemy coś ulepszyć? Ulepszenia, myjnia samochodowa jest na maksa, biuro, biuro moglibyśmy ulepszyć i warsztat blacharski też by dużo lepiej wyglądał. Jeszcze studio fotograficzne tam widzę. Na, nakupujmy troszkę aut i posprzedawajmy. Kupujemy auto za trzydzieści siedem tysięcy, je naprawiamy, dajemy też je na myjnię. Dzień dobry. Szefie, palcem nie ruszę, dopóki nie zapłacisz mi dwieście dolarów. Za co dwieście dolarów? <laughs> Jak ty jedno auto chyba umyłeś. Dwie minuty będziesz je myć? Przecież Johnny naprawia auta w dwie minuty całe, wymieniając silnik nawet. Nie no, temu też trzeba zapłacić ile? sto pięćdziesiąt dolarów? Silnik tylko wymieniałeś i <laughs> sto innych rzeczy. I jeszcze tańszy jest. Ilu ludzi? <laughs> A, a, dzień dobry. O, jak zszedł z ceny! Czyli auto musi być naprawdę w beznadziejnym stanie. Zresztą widać po rdzy. Odbieramy piękne, zielone, nabłyszczone autko, jakie jest ładne teraz. Dodajmy jeszcze te odnowienie tablic, żeby nie było żadnej rdzy na nich. Możemy zrobić zdjęcia i go wystawić za siedemdziesiąt tysięcy dolarów, nawet więcej. osiemdziesiąt tysięcy dolarów. Dzień dobry! Co powiesz na pięćdziesiąt trzy tysiące dolarów? Czy pani sobie żartuje? Czy pani widzi cenę tego pojazdu? osiemdziesiąt tysięcy dolarów. Schodzi pani jakieś trzydzieści procent z ceny i ja mam się na to zgodzić? Dajmy siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, zejdźmy o tego tysiaczka, najwyżej dwa tysiaczki, najwyżej trzy tysiaczki. <laughs> Proponowała tylko sześć tysięcy więcej. Dajmy to auto tutaj, bo wtedy lepiej się sprzeda raczej. O, pff, już mamy klientkę. Już mamy sześćdziesiąt tysięcy zaproponowane. sześćdziesiąt siedem! To jest możliwe! siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt sześć zaproponujmy siedemdziesiąt dwa tysiące. Bartek, <laughs> umyj auto. Czemu on się Bartek nazywa? A wszystkie inne imiona są angielskie. O! Nie, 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 gdzie jest przyczepa? Gdzie jest przyczepa? Pod ziemią jest chyba. <laughs> Na dwóch kołach możemy jeździć teraz. Opuściła nas chyba. Puści, nie puściła nas. To nie ja robię. Samochód opętało. Zobaczcie, trzyma się nadal. Odłącz przyczepę holowniczą.
To, to, to był zły pomysł. O, <laughs> podłączyłem. <laughs> No nie mogę jej odłączyć, jeszcze auto sobie jedzie do tyłu samo. Co tam się dzieje? Odnówmy tablicę, odbierzmy auto, poróbmy zdjęcia. Wstanie pan do fotki jako model. Pięknie. Wystawiamy auto, jak spojrzał klient i, i się zniechęcił. Ło, co? pięćdziesiąt jeden tysięcy aż kosztuje? Wystawiamy za siedemdziesiąt, sześćdziesiąt osiem, sześć bardziej. Dzień dobry, dzień dobry, proszę pani, limuzyna idealnie dla pani. Sz... A... Aha. No...
Yeah! Ha ha! Yeah, yeah!
No, no, no dobra, no dobra, niech będzie, proszę pani. sześćdziesiąt sześć tysięcy, mamy dwieście dwadzieścia dwa tysiące i mamy dziewiąty poziom mamy już. Dobra, i teraz możemy ulepszyć wreszcie biuro. Biura nie możemy ulepszyć, biuro jest od dziesiątego. Możemy ulepszyć warsztat blacharski za pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Ulepszamy oczywiście samochód i przyczepa do holo... Czemu tam jest przyczepa do holowania? Chyba, chyba ogarnęli, że się zepsuła. I teraz uwaga, reakcja! Zobaczmy, co tu się... Czy, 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 czy tak powinno być, widzowie? Coś tu jest nie tak, coś, coś się zepsuło, tu się zdecydowanie coś zepsuło. Nie, poczekajcie, to, to inaczej wyglądało na zdjęciach. Ulepszenia? To, to, to tak powinno wyglądać. A tu ścian w ogóle nie ma. Zresetujmy. Oj, od razu lepiej. Zobaczcie, są wszędzie ściany. Mamy tutaj specjalne miejsce do robienia zdjęć. Musimy to przetestować. A w ogóle mamy jakieś auto? Nie mamy żadnego auta. Trzeba coś drogiego kupić, coś mega drogiego. dwadzieścia pięć tysięcy jest najdroższe. Może coś bardziej spektakularnego. Mamy Fantoma. Idziemy po niego pięćset metrów aż. To jedziemy po niego. Ale nigdy tutaj auta jeszcze nie kupowałem w tej dzielnicy. Dzień dobry. <laughs> A, to już nie chcę tego auta, proszę pani. Ło, jak zeszła! Jak dużo zeszła! Poczekaj, trzynaście tysięcy jednak, trzynaście! Mi misnąłem się! trzynaście pięćset, proszę pani. czternaście siedemset kupujemy. O, sa samochód nie spra... Kupiłem go jako spra... Zni zniknęła. O, ona nas oszukała. O! O, ona, ona nas oszukała! Jeszcze auto sobie wywaliłem i nie chcę wstać. O, dobra, wstało. I jedziemy po lawetę. A czekajcie, lawetę! Lawetę można było przecież kupić. Pojedźmy po lawetę, zobaczmy, czy jest ta laweta. Dodajmy sobie też paliwa za dwieście pięćdziesiąt dolarów. To jest mega drogie, ale nie chce mi się jeździć na stację. Jedziemy na złomowisko, jakoś tędy. Gdzieś tutaj już są złomy! Już, zaraz sam będę złomem. Mamy piękną lawetę za trzydzieści tysięcy.
Nie no, nie no, sklep zamknięty, no to są żarty jakieś. Idziemy spać. Nie no, o której oni otwierają? O której oni otwierają? Czemu to jest zamknięte dzisiaj? Bo jest niedziela, czy co? <laughs> Nie, nie wytrzymam. Udało się kupić lawetę za trzydzieści tysięcy dolarów. Zobaczcie na nią, jak ona wygląda. Znowu zapomniałem włączyć nagrywanie, widzowie. I, i, i co ja mam zrobić, żeby wziąć auto? Ma, ma, mam wysiąść jakoś? Czy, czy co mam zrobić? Chwyć? Wow! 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 I teraz mogę wciągnąć jakoś? Wow, pilot mamy nawet! Wysuwamy rampy. <laughs> Tak średnio to wygląda, jakby to weszło. Okej, dobra, w ten sposób. Bierzemy hak i wciągamy auto. To tak szczerze trochę to trwało. Jesteśmy na miejscu, odkładamy go do mechanika. W jakiś dobry sposób trzeba umieścić te auto. Jak je spuścić teraz? Czy muszę wziąć pilot? Sunąć auto! Proszę, pod mechanika, proszę, proszę, proszę. Jest idealnie. Bierzemy hak, bierzemy lawetę, naprawiamy. O, nareszcie. Odbieramy nasze piękne auto, nawet go nie myjemy, szczerze. I stawiamy na zdjęcia. Zobaczmy, jak to będzie działało. Co tu się... O, z każdej strony samo zdjęcie chyba zrobiło. Zobaczmy w komputerze, <laughs> ale beznadziejne są te zdjęcia. Mega beznadziejne. Ale auto możemy sprzedać za trzydzieści tysięcy, kupiliśmy za jakieś dwanaście. Ja wam dziękuję. Nie wytrzymam. Papa, mam dość.